Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso. Dziś gościmy na stadionie Cracovii, a Państwa i moim gościem jest prezes najstarszego klubu w Polsce, prawie że wicelider Ekstraklasy, czyli Mateusz Dróżdż. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezesie, nawiązaliście współpracę z Politechniką Krakowską. Co ta współpraca tak w telegraficznym skrócie przyniesie dla klubu?
W telegraficznym skrócie ona dotyczy, ona jest bardzo szeroka, bo od praktyk studenckich skończywszy na tworzeniu wspólnych jakby programów, które mają pomóc w funkcjonowaniu klubu um, i, i tak w telegraficznym skrócie, od A do Z.
No, dobra, domyślam się, że chodzi o to, żeby e, wyniki, które są, jak są piłkarze monitorowani, żeby to przekładać na konkretne liczby, na konkretne wnioski, później wcielać to w życie.
Tak jest. No, żeby wyprzedzać, że tak powiem, przeciwnika w zakresie tego, że liczby, z których będziemy korzystać, pozwolą nam na mądrzejsze, nazwijmy to, podejmowanie decyzji.
Panie prezesie, no ale jest coś takiego jak trenerski nos.
Jest.
Czasem można się od tych liczb zagubić, bo za dużo danych to też jest pewien problem.
Oczywiście, dlatego zawsze ta analiza ilościowa musi być dokonana z analizą jakościową i ta, te dwie muszą ze sobą się zębiać, że tak powiem, i, i dawać jakiś wspólny mianownik, który pozwoli na podjęcie jak najmądrzejszej decyzji.
Kiedy pierwsze dane od Politechniki Krakowskiej do Was spłyną?
Już są. <laughs> Tak więc mamy już, współpracujemy, można powiedzieć tak, um, od miesiąca czasu i pewne dane już dostajemy. W związku z czym no, bardzo się z tego cieszymy, bo musimy powiedzieć, że ta współpraca z Politechniką jest bardzo szybka, bardzo profesjonalna i no i oby tak dalej.
A trener będzie przymuszony do stosowania tych cyferek?
Nie. Nie, trener, od tego jest dział analizy, żeby je trenerowi przedstawiać, ale trener Kroczek nie jest jakoś zamknięty na, na te liczby, ale nikt nie będzie do niczego przymuszał.
Panie prezesie, przed nami jeden z ważniejszych meczów, czyli starcie z liderem Ekstraklasy Lechem Poznań. Dawno na stadionie Cracovii nie było tego, co będzie, czyli pełny stadion ludzi.
Mm, tak, cieszymy się z tego. Blisko było w tamtym roku na meczu z Rakowem. No to jest to spełnienie jakichś marzeń, które sobie wspólnie, wspólnie założyliśmy w klubie. No myślimy, że tydzień przed meczem już biletów nie będzie, to znaczy w sensie jakieś rezerwacje, zwroty mogą się pojawiać, ale no myślę, że do piątku, do dwudziestej czwartej już biletów nie będzie.
To taka, wiadomo, Cracovia ma podstawową bazę kibiców, no ale obudzili się kibice sukcesu.
Ja wiem, czy kibice sukcesu, my, dla, my dążymy, żeby każdy dzień był wyjątkowym świętem na stadionie Cracovii. Od ponad, nie wiem, dziewięciu, dziesięciu miesięcy są bardzo duże zmiany w, w organizacji meczów, a to, że kibice zawsze rozliczają z tego sukcesu sportowego, to jest normalne. No, kibice oczekuje pewnej jakości produktu, tak jak, nie wiem, wchodzimy do sklepu, oczekujemy, że, że ten produkt będzie najlepszy za określoną cenę. W związku z czym Wiadomo, zawsze weryfikacja następuje przez sport, ale myślę, że kibice też widzą zmiany w organizacji meczu.
Panie prezesie, Cracovia dopiero odpali, czy już odpaliła? Bo rozmawiałem kilka tygodni temu z trenerem, no i wiadomo, duże zmiany zaszły w kadrze.
Mhm.
Teraz macie świetny wynik, no i pytanie jest, czy najlepsze tak naprawdę dopiero przed wami, czy to już jest ten efekt szybkiej aklimatyzacji nowo, świeżo pozyskanych zawodników?
No chciałbym bardzo, żeby było najlepsze przed nami, bo takie też mamy marzenia, których głośno nie chcemy mówić, ale generalnie no, jesteśmy zadowoleni z tego, w jakim miejscu jesteśmy, jesteśmy zadowoleni z tego, jak drużyna wygląda, ale samo zachwyt czasami powoduje szybko upadek, w związku z czym musimy z pokorą i mądrze stąpać po ziemi i rozwijać się. Jeszcze mamy duże zasoby, gdzie możemy to poprawić, chociażby w zakresie gry obronnej i straconych bramek, więc musimy pracować.
No, wszystkie kluby tak mówią, każdy prezes i każdy trener tak może mówić, że musimy popracować nad grą w defensywie, bo to każde ucho kibica dobrze przyjmie.
No, ale taka jest prawda, mamy jak najwięcej bramek, chyba mamy najwięcej bramek w Ekstraklasie strzelonych, ale też mamy dużo straconych. E, spokojnie, to jest też nowa drużyna, nowy sztab, de facto mm, oni też potrzebują czasu, ale no pewnie, że się marzą jakieś czy e, europejskie puchary i tak dalej, ale na to wszystko musimy być gotowi, a po jednej trzeciej sezonu ciężko o tym mówić.
Europejskich pucharów Wam nie życzę, bo z racji tego, jak niektóre drużyny wyglądają po rywalizacji w Europie, lepiej ustabilizować według mnie skład, zespół i dopiero w kolejnym roku powalczyć, żeby to było już takie maszyna dobrze działająca niż na hura.
Mhm. Po to właśnie są współpraca z Politechniką, po to jest dział analizy, po to jest dział scoutingu, aby jak sukces przyjdzie, być już na to gotowym. W związku z czym pewnie, że tak, klub musi być gotowy, ale nie będę płakał, jak będziemy w europejskich pucharach.
Panie prezesie, no ale i, ja mam taki problem z tymi wszystkimi danymi, że y, patrząc, jak wygląda polska ekstraklasa, jak funkcjonują kluby w polskiej ekstraklasie, jak y, co tak naprawdę pół roku mamy duże rotacje w składach, jak wypracować dzięki tym danym model funkcjonowania zespołu jako takiego, jeżeli te poszczególne czynniki, istotne czynniki, czyli piłkarze, się często zmieniają.
Mhm. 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 No, chodzi przede wszystkim też o wypracowanie, co dzieje się u nas w klubie teraz też przy procesach transferowych. Ściąganie też zawodników, którzy mają pewne rezerwy po to, żeby nie odchodzili za pół roku, za rok, żeby te zminimalizować kwestie błędów. To jest duża, duża ilość różnych składników, które muszą nastąpić, bo sami widzimy, jak gra Hasić, sami widzimy, jak gra Rózga, a za niego będą też określone, za nich będą tak naprawdę też określone oferty. W związku z czym to jest składowa wielu, wielu rzeczy, które trzeba uwzględnić i, i po prostu um, najważniejsza jest stabilizacja, ale wiadomo, nie da się wszystkich utrzymać, nie da się wszystkiego zrobić tak, jak było załóżmy w zeszłym roku, dlatego trzeba mądrze tym klubem zarządzać, żeby, żeby po prostu e, ta maszyna jakby ciągle funkcjonowała na określonym poziomie sportowym.
Obiecywałem, że będzie krótko, dlatego ostatnie pytanie. Wspomniał Pan podczas konferencji prasowej, że każdy zawodnik przed przyjściem do Cracovii jest mocno analizowany pod kątem zaangażowania i tam różnych innych czynników. No ale czasem bywa tak, że do klubu można ściągnąć zawodnika, który nie ma dobrze liczb, dobrych liczb po to, żeby go odbudować.
Mm, tak, ale też mamy określone swoje metody, mm, metody czy nawet wytyczne w polityce transferowej, że staramy się generalnie tego nie robić. W związku z czym mamy te swoje wewnętrzne rzeczy, które nie chcemy teraz ujawniać, bo jest to niepotrzebne, bo to u, u, powoduje pewne problemy przy negocjacjach, gdzie po prostu mamy wytyczne w zakresie też na przykład kontuzji zawodników, gdzie z zawodników rezygnujemy, na przykład jeżeli się coś tam wydarzy. Chcemy zawodników gotowych tu i teraz to złe słowo, do odbudowy też się tego nie boimy, ale do pewnego, nazwijmy to, poziomu odbudowy.
Gotowy tu i teraz? Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie, rozmowę. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Krakowskiego Espresso był prezes Cracovii, pan Mateusz Dróżdż. Jeszcze raz wielkie dzięki za spotkanie.
Dziękuję bardzo.